When the night has come and the land is dark y la luna es la luz que brilla ante mí. No, I won't be afraid. No, I won't. Te asustaré. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand junto a mí, junto a mí.
Dzień dobry panu. Jak się pan czuje? <laughs> Jest stresik? Jest stresik?
Bardziej to stresa mam takiego, że mi alergia zaraz rozłoży, bo jeszcze przed chwilą to się ze mnie lało.
Hej.
Cześć, fotograf.
Jak tam? Masz stresa? Powiedz coś. Jak się czujesz?
Yy, nie.
Gorzej już nie będzie.
Czuję, czuję się jak po papulonie.
Aha, no to czyli bardzo dobrze.
No, I won't cry. No, I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand junto a mí. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand junto a mí, junto a mí.
Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam.
Stand by me, stand by me.
When the night has come and the land is dark y la luna es la luz que brilla ante mí. No, I won't be afraid. No, I won't.
Nową panią swoją.
Ja czekam.
A przyszła czy nie?
Przyjdzie, przyjdzie może. To chłopak do wzięcia.
And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand junto a mí, junto a mí. Si por las montañas, hoy y mañana, yo te seguiré, porque sé que tu amor es todo para mí. No, I won't cry. No, I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand junto a mí. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand junto a mí, junto a mí.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own.
Tak więc serdecznie witam w Urzędzie Stanu Cywilnego Państwa młodych, świadków, rodziców, najbliższą rodzinę oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą przepiękną uroczystość zawarcia związku małżeńskiego.
Pani Angeliki i Pana Huberta. Szanowni Państwo, połączenie się dwóch bliskich sobie osób w jedną rodzinę to jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu człowieka. To właśnie z tą chwilą tworzy się rodzina, podstawowa komórka życia społecznego. Angeliko i Hubercie, podjęliście bardzo ważną decyzję zawarcia związku małżeńskiego. Wasz piękny związek, wasza piękna miłość doprowadziły was tutaj, do tej sali ślubu, gdzie wspólnie, publicznie oświadczycie, że chcecie przeżyć ze sobą całe swoje życie. Ofiarujecie sobie swoje nadzieje, swoje marzenia, swoją przepiękną młodość. Prawdziwie trwały i szczęśliwy związek możliwy jest przy wzajemnym szacunku, zaufaniu i miłości. Angeliko i Hubercie, szanujcie się wzajemnie. Bądźcie dla siebie życzliwi i wyrozumiali. A im więcej miłości będziecie gromadzić w waszych sercach, tym wasz związek będzie szczęśliwy, a wasze życie spokojne i radosne. Zawarcie związku małżeńskiego następuje z chwilą, kiedy kobieta i mężczyzna jednocześnie obecni w obecności świadków przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego złożą uroczyste oświadczenie. Zatem pytam, Pani Angeliko i Panie Hubercie, czy jesteście zdecydowani złożyć takie oświadczenie?
Jesteśmy.
Zatem bardzo proszę wszystkich o powstanie. Państwa młodych proszę o zwrócenie się do siebie twarzami, podanie sobie prawych dłoni i kolejno powtarzanie za mną słów uroczystego oświadczenia. Jako pierwszy będzie powtarzał Pan. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia związku małżeńskiego,
wynikających z zawarcia związku małżeńskiego,
zawarcia. Uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński Że wstęp
Że wstępuję w związek małżeński
z Angeliką Natalią Skowyra
z Angeliką Natalią Skowyra i przyrzekam
i przyrzekam uczynić wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
uczynić wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję. Bardzo proszę Panią. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia związku małżeńskiego,
wynikających z zawarcia związku małżeńskiego,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Hubertem Arkadiuszem Hauke
z Hubertem Arkadiuszem Hauke i przyrzekam uczynić wszystko,
i przyrzekam uczynić wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję bardzo. Wobec zgodnego oświadczenia obu stron, złożonego przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, w obecności świadków i wszystkich zgromadzonych tu osób, ogłaszam, że związek małżeński pani Angeliki i pana Huberta został zawarty. Państwo młodzi pieczętujecie to bardzo mocnym pocałunkiem, a my bijemy im mocny brawo. Usiądźcie sobie, kochani.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night.
We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something
Jak tam na gorąco?
Bardzo dobrze.
Emocje sięgnęły zenitu.
Tu nie były emocje jak na grzybach, trochę się łez polało. No, zwalmy to na alergię.
Bardzo dobrze, tak ma być.
Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby.